Kolejny gołąb, którego chcę Wam przedstawić, jest to gołąb o numerze PL 0362 24 10 764. Myślę, że bardzo ciekawy gołąb, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, to bardzo topowe pochodzenie. Ojcem tej właśnie samiczki, myślę, że to jest samiczka, jest oryginalny gołąb od Mike'a Ganusa, właśnie takiego samego samca w swoim rozpłodzie ma Helmut Klas i on dał mu 18 gołębia w finale na Patai. Ten gołąb pochodzi ze sparowania Premier My Prize, pierwsze miejsce w finale South Africa 1 Million Dollar, czyli tam jeszcze na tym, nie na Wiktorii, tylko na tym trudniejszym wspólnym gołębniku. A jeżeli chodzi o mamę, jest to samiczka od Mike'a Ganusa, Laura is Big Winner Today. Też zdobyła pierwsze miejsce w finale w Afryce South Africa 1 Million Dollar. Ojcem tej samiczki Laura is Big Winner Today jest gołąb Sun City i on dał dwa pierwsze miejsca w finałach w Afryce. Także myślę, że gołąb absolutnie wyjątkowy. Jeżeli chodzi o ojca, to są gołębie raczej takie długodystansowe. Trzeci as Pigeon w regionie to jest dziadek. Trzeci as w regionie to jest też babcia. Także myślę, że tutaj dołożę ten rodowód jako ksero. Myślę, że można tu z niego dużo wyczytać. Gołębie absolutnie wybitne. I to jest ojciec. Oryginalny Mike Ganus, jest to gołąb, który ma certyfikat DNA. A jeżeli chodzi o mamę, to jest to samica od Helmuta Klasa. Ojcem tej samicy jest syn Purdej. Jest to kuzyn gołębia, który w roku ubiegłym wygrał finał na Victoria Falls. Same czołowe, no tutaj był jeszcze gołąb, pełny brat ojca tej samiczki 2900, był drugim gołębiem Grand Average Victoria Falls. No zresztą dołożę 28 w finale w Tajlandii, na Victorii Falls 37 w finale, także jeżeli chodzi o mamę, to jest to samiczka Wonder Lady z połączenia gołąb z linii Kokardis razy samiczka od Krugera. Też masa wybitnych gołębi wydała ta para, także myślę, że gołębie godne polecenia. Pełne rodzeństwo tej samicy było 16 w finale na Patai, 12 w półfinale i 23 przed półfinałem. Także myślę, że te gołębie naprawdę pokazują klasę. No tu jest ta samica Purdej, ona była pierwszym asem Pierwszym asem na Sun City 1 Million Dollar, a jeżeli chodzi o ojca, czyli dziadka tego gołębia, to jest gołąb 1425, jest to pełny brat Wiktora, który wygrał finał na Sun City 1 Million Dollar. Także naprawdę wybitne pochodzenie, pełne rodzeństwo tej samiczki uczestniczy w lotach w Tajlandii, na Pattaya, także myślę, że ja ufam tym gołębiom, postawiłem na nie i wysłałem takiego gołębia jak ten do rywalizacji na Pattaya. Wiemy, że jest to gołębnik, gdzie się wysyła najlepsze swoje gołębie. Myślę, że można do tych gołębi podchodzić pod tym kątem, że są to gołębie z dużym potencjałem i latały tam w tej Pattayi, także myślę, że mają duże szanse na to, żeby powtórzyć. Oczywiście nie jest to łatwe, ale próbujemy, wysyłamy gołębie z dobrym pochodzeniem, takie, które już tam pokazały klasę. Także piękne, długie skrzydło, jest to młoda samiczka, ale naprawdę myślę, że jak dorośnie, to będzie to wyśmienity gołąb, bo przepięknej budowie skrzydła, plus tutaj jest nie za duża, taka średnia, średnio mniejsza, ale ona oczywiście jeszcze dorośnie, także tak wygląda. Ganus razy klas.